Cześć! O proszę, żelazko gada ludzkim głosem. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Motodoradca. Powiem Wam jedno, jest godzina szósta rano, a ja szykuję się do dłuższej podróży, ale na dole w garażu czeka na mnie nowe Audi A cztery B dziewięć w wersji Avant z silnikiem benzynowym dwa zero T F S I. Tak naszło mnie jeszcze teraz na skojarzenia. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że konstruktorzy Audi bardzo lubią prasować. Z jakiego względu? Te nowe generacje, te nowe modele są tak bardzo ugrzecznione, tak wyprasowane, że aż zbytnio się nie różnią między sobą, ale postaram się to ocenić na miejscu. Póki co patrzę, moja koszula już jest dość dobrze wyprasowana, więc mogę szykować się do drogi, ale jeszcze zajrzę do konfiguratora, by bliżej przyjrzeć się temu autu.
Nim wsiądę do samochodu, sprawdzę jeszcze, w co dokładnie jest wyposażone, by nie pominąć żadnego z elementów. Audi przyzwyczaiło już do długiej listy wyposażenia dodatkowego z zakresu komfortu, designu, no i oczywiście bezpieczeństwa, a ja dziś podczas tych dwudziestu czterech godzin spędzonych razem postaram się dokładnie przyjrzeć. Uwielbiam ten moment, gdy wsiadam do nowego auta, nie znam go, dopiero z każdym kilometrem poznaję, sprawdzam, wczuwam się i zaprzyjaźniam, bądź nie.
Nie to, że się nudzę za kierownicą nowego Audi A cztery, ale powiem Wam tyle, ten samochód jest tak naszpikowany elektroniką, że zaczynam się powoli zastanawiać, czy kierowca jest w nim jeszcze potrzebny. Ale zanim przejdę do tych wszystkich gadżetów, parę słów na temat pozycji za kierownicą, która jest dla mnie bardzo istotna. W nowym modelu zastosowano obniżone stelaże fotela o dwadzieścia cztery milimetry, więc kierowca jedzie trochę bardziej jak w gokarcie i faktycznie to czuć, aczkolwiek wolałbym, żeby prawe lusterko było trochę wyżej, nie widzę dolnej krawędzi przy moim optymalnym ustawieniu fotela. Fotele jak to w wersji S-Line, mamy tutaj Alcantarę z dobrym trzymaniem bocznym, dość twarde, z wysuwanym podnóżkiem. Na długich trasach na pewno będą się spisywały. No i co? Mam po raz pierwszy możliwość jechania z samochodem z tak zwanym wirtualnym kokpitem. Coś, co zadebiutowało w modelu T T, teraz zostało zaszczepione do A cztery. Dwunastocalowy wyświetlacz pokazuje wszelkie parametry związane z trybem jazdy, ale również wielki ekran nawigacji.
Dobra gratka dla gadżeciarzy, ale powiem tyle, musiałem się trochę do tego przyzwyczaić. Ja jednak jestem chyba trochę takim tradycjonalistą, który lubi tradycyjne wskazówki, ale już się z tym oswoiłem. No właśnie, wracając do gadżetów. W tym momencie mam ustawiony aktywny tempomat, który już nie jest jakąś wielką nowością, ale ten aktywny tempomat działa od zera, czyli możemy go wykorzystywać również w mieście, w korkach i to jest bardzo fajna sprawa. Mamy tutaj również asystenta awaryjnego hamowania z tak zwanym omijaniem. To też jest nowość, czyli auto oprócz tego, że będzie hamowało nam przed drugim modelem, będzie jeszcze w stanie ominąć ten pojazd. Oczywiście to nie wszystko, jest tutaj jeszcze asystent wydajności, czyli tak zwana rozbudowana ekoniańka i to do tego stopnia, że jest ona sprzęgnięta zarówno z prędkościomierzem, jak i e, mapami e, G P S i informuje nas o tym, gdy podjeżdżamy pod górkę, dojeżdżamy do skrzyżowania, jest zakręt, żeby zdjąć nogę z gazu, że nie jest to dobre dla spalania naszego pojazdu. Oczywiście tych systemów jest bardzo, ale to bardzo dużo, e, począwszy właśnie od systemów związanych z wysiadaniem auta, gdzie nas informują, e, czy są jakieś inne auta i można byłoby o tym mówić i mówić, ale chyba nie w tym rzecz. Więc co, póki co, e, jadę dalej. O właśnie, tu jest mop. To zjadę, zaraz Wam coś więcej powiem na temat wnętrza tego auta. Wewnątrz zapanowała tutaj całkowita rewolucja. Nie znalazłem tutaj żadnego elementu, który byłby zaczerpnięty z modelu poprzedniej generacji. Deska rozdzielcza jest minimalistyczna. Audi nas do tego powoli przyzwyczaja. Mamy tutaj ponadmetrowy panel do nawiewu, ale ta środkowa część jest tutaj atrapą. Co jak co, ale siedzę w rodzinnym kombi, a mimo wszystko brakuje mi tutaj schowków, takich półek, które można byłoby bardziej funkcjonalnie wykorzystać. Dobrze, mamy schowek centralny, zmieści się tu baton, portfel i telefon, ale jeżeli chcemy już włożyć taki litrowy napój, no w lewych drzwiach
Tam go wepchnę. Jest problem później, żeby otworzyć e, klapę bagażnika, ale jeżeli chciałbym go włożyć tutaj w środkowym tunelu, no chyba musiałbym go młotkiem tu wbić, a do góry nogami to też nie za bardzo, więc to należałoby trochę lepiej rozwiązać. Ale co do ilości miejsca z tyłu, bo też warto o tym powiedzieć, podobno producent deklaruje, że jest go więcej o dwadzieścia kilka milimetrów względem wersji poprzedniej. Pozostaje wierzyć mi na słowo, ponieważ tu z przodu jest mi tak dobrze, że nie chce mi się przesiadać do tyłu. Od tak drogiego samochodu i tego segmentu należy oczekiwać bardzo dużo i ten charakterystyczny klik e, faktycznie podnosi ten prestiż, uwielbiam to. Kierownica jest mała, spłaszczona od dołu, jak to w wersji S-Line. Dodatkowo zwróćcie uwagę na bardzo małą poduszkę. E, ona dobrze leży w dłoniach, mamy tutaj łopatki pod kierownicą i faktycznie spisuje się to e, dość ciekawie. No właśnie, patrzę na ekran nawigacji. No nie mogę go schować, niestety, niestety już coraz mniej modeli ma możliwość chowania ekranu, było to znane z poprzednich modeli. Podobno chodzi o normy homologacyjne stosowane w Stanach Zjednoczonych.
W testowej wersji zastosowano opcjonalny gładzik do wprowadzania informacji do nawigacji. No cóż, nie ma takiego miasta jak motodoradca, ale działa na tyle płynnie, że nie trzeba odrywać wzroku od kierunku jazdy. Ruszam dalej. Jestem melomanem, lubię dobrą jakość audio. Opcjonalny zestaw Bang Olufsen był w stanie nagłośnić całego mopa przy autostradzie. Dzieci z lokalnej wycieczki były uradowane. Dźwięk jest czysty, ale stoi za nim kilkanaście głośników za dodatkowe pięć tysięcy pięćset czterdzieści złotych.
Sporo czasu musiałem czekać, aż centrala Audi przekaże mi model w wersji Avant do testu, czyli popularne kombi. Bardzo zależało mi na tym, żeby to nie był sedan, bardziej przypadła mi do gustu właśnie sylwetka e, z takim nadwoziem. Nie będę zastanawiał się nad tym, ile ten bagażnik ma litrów, bo te litry to sami dobrze wiecie, dużo e, nie mówią. Bagażnik jest przede wszystkim foremny, mamy pod spodem dojazdowe e, koło zapasowe, można spokojnie spakować się na dłuższy wyjazd. Wyjazd. Nie będę też składał kanapy. Nie ukrywajmy, kto autem za trzysta tysięcy przewozi europalety.
Najlepszym miejscem, by ocenić wygląd nowego Audi A cztery, było dla mnie centrum Torunia. Zrobiłem tym modelem kilkanaście okrążeń po zabytkowych ulicach w wolnym tempie, by zobaczyć, czy ludzie zwracają na niego uwagę. Jedna osoba zadała mi pytanie, czy aby nie jest to nowe Audi A sześć. Modele Audi, tak jak już wspominałem na początku, zostały wyprasowane. Dostały bardziej ostrych kształtów, krawędzi, ale aż nadto nie różnią się od poprzedników wizualnie. Na przestrzeni lat widać, że nie jest to przypadek, a zamierzone działanie. Mimo wszystko brakowało mi trochę bardziej odważnego designu. Asystent parkowania wszelakiego, równoległe, prostopadłe, skośne. Cóż mogę powiedzieć? Działa. Choć i tak, póki w autach mamy kierownicę, wolę wykonywać ten manewr sam. Nie zmienia to faktu, że znam wiele osób, dla których taki asystent jest wybawieniem.
Czy ja Wam mówiłem o tym, że mam licencję wyścigową? No właśnie, dzisiaj nie bez powodu przyjechałem tutaj na tor w Toruniu. W końcu mam do dyspozycji najmocniejsze Audi A cztery obecnie w gamie serwowane z silnikiem dwa zero T F S I, dwieście pięćdziesiąt dwa konie i trzysta siedemdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Dodatkowo jest to sprzęgnięte z napędem quattro i skrzynią zautomatyzowaną S-Tronic. No aż żal było tutaj nie przyjechać. Co ciekawe, e, auto w tej wersji, dokładnie która tutaj stoi, waży niecałą tonę sześćset, dokładnie tysiąc pięćset osiemdziesiąt pięć kilogramów i jest lżejsze od swojego poprzednika o sto dwadzieścia kilogramów. Teraz panuje taka moda, żeby odchudzać te samochody. No sto dwadzieścia kilo w tym segmencie to dość sporo i co ciekawe, zaowocowało to, e, dobrym przyspieszeniem. To auto wcale nie ma lepszych para-, parametrów, dużo lepszych niż moja Laguna Coupe, a przyspiesza w czasie pięć i osiem dziesiątych sekundy do pierwszej setki. Za chwilę też to sprawdzę na torze. Dobra, nie przedłużając, e, idę na pokład. Do zobaczenia.
Witam Was na torze. Nie mogłem sobie odmówić, żeby nie sprawdzić nowego Audi A cztery. Napęd quattro plus zestawienie go z tym silnikiem dwa zero T F S I dwieście pięćdziesiąt dwa konie pozwala nam na dużo. Zobaczcie, driftuje, nadsterowność, nadsterowność. Ma tutaj zastosowany tak zwany drive selector, który pozwala nam dostosować różne tryby, efficiency, comfort, czy chociażby tryb tutaj sportowy, który dodatkowo usztywnia nam amortyzatory. Audi już nas przyzwyczaiło do pięciowahaczowego zawieszenia, które zostało pod kątem tego modelu e, specjalnie jeszcze przeprojektowane. Warto też podkreślić tutaj e, dynamiczny układ kierowniczy, e, który jest opcją w tym modelu. Też trzeba się do niego przyzwyczaić, ponieważ on e, trochę sprawia, że czujemy się nienaturalnie w tym pojeździe, ale jak już przejedziemy kilka tysięcy kilometrów, napęd quattro tutaj oczywiście też robi robotę. E, opóźniony układ stabilizacji toru jazdy, faktycznie on w tym trybie sportowym pozwala nam na o wiele więcej. Przejdę teraz na tryb manualny. Dwójka, trójka, no trzeba też sprawdzić skrzynię S-Tronic. Bardzo dobra skrzynia, została na nowo zaprojektowana. To, że jest szybka, to już wiedziałem od dawna, ale właśnie najlepiej takie coś widać na tego typu torach, gdzie można to auto sprawdzić bardziej ekstremalnie, szczególnie właśnie w tym pakiecie S, z tym mocnym, najmocniejszym obecnie w polskiej gamie silnikiem, który naprawdę pozwala nam na dużo i jeszcze zachęca do mocniejszej jazdy. O, bardzo ostry zakręt i nie ukrywajmy, to samochód o naprawdę sportowych aspiracjach. Jak ja to kocham! Rewelacyjnie mi się tym autem tu po tym torze jeździ, niby rodzinne kombi, a zobaczcie, na ile można sobie pozwolić.
To był wyczerpujący dzień na torze, ale też i dobra okazja, by sprawdzić, jak ten samochód odnajduje się w skrajnych warunkach. Zawsze chciałem mieć z jednej strony takie auto, którym można pojechać z rodziną na wczasy, a i po cichu wymknąć się na tor w nocy.
Tak przyglądam się designowi nowego Audi A cztery B dziewięć i co mogę powiedzieć? On się nie zmienia od lat. Ten porządek u Niemców zawsze występuje z generacji na generację. Oni nie eksperymentują z nadwoziem, ale przede wszystkim całe smaczki są wewnątrz tego auta. One tkwią w technologii. W tym wypadku sporo jej jest zaczerpniętej z nowego modelu Audi A osiem. Jak bawiłem się konfiguratorem, okazało się, że nie ma problemu, żeby dojść do trzystu sześćdziesięciu tysięcy złotych, ale zapewne nikt takiej wersji nie wybierze. Ta kosztuje około trzystu tysięcy. W moim przekonaniu najpopularniejsze silniki, które będą sprzedawały się, to dwa zero T D I sto pięćdziesiąt koni bądź benzynowy jeden cztery T F S I. Oczywiście, tak jak już wcześniej mówiłem, to auto też ma jakieś drobne mankamenty, jak to przy każdym modelu, ale jestem też ciekaw Waszych opinii. Co sądzicie o takim egzemplarzu? Podzielcie się w komentarzach. Pozdrawiam, trzymajcie się. Hej!